A internet wie, że jesteśmy głupi, a Google ma na to dowody. 1. Ktoś kiedyś zapytał Google, czy człowiek może żyć bez mózgu? I wiecie co? To pytanie nie pochodziło od zombie, tylko od obywatela, który zapewne właśnie próbował zdać egzamin na prawo jazdy. Google, cierpliwe jak lekarz rodzinny, odpowiedziało, że nie, choć niektórzy politycy zdają się udowadniać coś innego. Pytanie to wywołało lawinę kolejnych. A ile mózgu potrzebuje, żeby oddychać? Albo czy mózg można wyłączyć na weekend? Odpowiedź brzmi nie, ale wielu próbowało. Najbardziej absurdalne, że wpisy tego typu pojawiają się codziennie. Internet to nie wyszukiwarka. To elektroniczna izba przyjęć dla ludzi, którzy chcą sprawdzić, czy Darwin jeszcze ma rację. DWA. Jedno z najczęściej wpisywanych pytań w Polsce brzmi: czy mogę przytyć od wdychania zapachu jedzenia? Tak. Ludzie naprawdę wierzą, że pizza może atakować przez nos. Według Google'a nie, nie możesz. Ale jeśli wdychasz zapach rosołu o 2:00 w nocy, twoje ciało i tak znajdzie sposób, żebyś wylądował z miską w ręku. Niektórzy internauci idą dalej, pytając, czy powąchanie cukru podnosi poziom cukru we krwi? To już nie pytanie medyczne, to duchowe. Kiedyś wierzyliśmy w magię ziół, teraz w magię kalorii w powietrzu. I szczerze, Google zasługuje na medal za cierpliwość wobec ludzi, którzy boją się nawet aromatu pierogów. 3. A teraz klasyk. Czy człowiek może się samemu przetoczyć krew, jeśli ją wypije? Tak, to realne pytanie. Pojawiło się tysiące razy. Ktoś naprawdę pomyślał, po co bank krwi, skoro mam słomkę? Google odpowiedziało naukowo, nie, układ pokarmowy to nie transfuzja. Ale widać, że część ludzkości potrzebuje przypomnienia, iż żołądek nie ma kabla USB do żył. Niektórzy nawet dopytują, a jeśli wypiję krew grupy 0, to będę uniwersalny? Brzmi jak scena z taniego horroru o studentach medycyny. Jedno jest pewne, po takich wyszukiwaniach Google powinno mieć przycisk „Wezwiemy pomoc”. 4. Pewien użytkownik Google zapytał, czy można umrzeć od ziewania zbyt wiele razy? I nie, to nie był poeta egzystencjalny ani licealista na lekcji historii. To był ktoś, kto najwyraźniej przestraszył się własnej biologii. Google uspokoiło. Ziewanie to naturalny sposób chłodzenia mózgu, a nie wstęp do autodestrukcji. Ale pytania się nie skończyły. Wyszukiwarka dostała też perełki typu czy ziewanie spala kalorie? Oraz czy można zarazić się ziewaniem od psa? Ludzie naprawdę wierzą, że to choroba, a nie dowód na nudne towarzystwo. Najlepsze, że ktoś dodał, ziewam tylko przy mojej teściowej, czy to znak od organizmu? Tak, znak, że twój mózg próbuje wyłączyć się z sytuacji społecznej. Google powinno już mieć osobną zakładkę. Objawy znudzenia ludzkim gatunkiem. 5. Kolejne pytanie brzmiało jak początek horroru klasy B. Czy można odrosnąć po utracie palca?
Wpisane tysiące razy. Ludzie naprawdę myślą, że są jaszczurkami. Google w swej wiecznej mądrości tłumaczy: nie, człowiek nie odrasta. Może co najwyżej nauczyć się otwierać butelkę inną ręką. Ale to nie koniec. Ktoś zapytał też, czy paznokcie liczą się jako regeneracja ciała? A inny, czy da się wyhodować nową rękę, jeśli się bardzo postaram? To cudowne, że ludzkość ma takie ambicje. Zamiast rozwijać sztuczną inteligencję, niektórzy próbują zostać superbohaterami przez siłę woli. Google z kamienną twarzą odpowiada nie, ale i tak wiemy, że ktoś właśnie próbuje to sprawdzić w wannie z witaminami. 6. Pewnego dnia ktoś napisał, czy można wypocić alkohol, żeby szybciej wytrzeźwieć? I w tym momencie internet kolektywnie westchnął. Google tłumaczy nie. Sauna to nie alkomat. Pot nie usuwa promili, tylko twoją godność. Mimo to tysiące desperatów przed porannym dyżurem czy weselem wpisuje to pytanie z nadzieją na cud fizjologiczny. Co gorsza, jeden z użytkowników dodał, jeśli pójdę biegać z butelką wody, to neutralizuję wódkę? Nie. Neutralizujesz tylko własne poczucie wstydu. Najzabawniejsze, że to pytanie pojawia się częściej w poniedziałki. Globalny Dzień Pokutników. Google powinno mieć komunikat automatyczny. Zanim zapytasz, wypij herbatę i przeproś wątrobę. Bo choć technologia się rozwija, ludzie wciąż próbują oszukać biologię jak nauczycielkę w podstawówce. 7. Jedno z najpopularniejszych pytań. Czy jeśli połknę pestkę, wyrośnie mi drzewo w brzuchu? Brzmi jak bajka, ale to realne zapytanie zadawane setki razy miesięcznie. Google, cierpliwie jak rodzic, tłumaczy: nie, nie staniesz się sadzonką. Jednak wielu nie wierzy. Niektórzy dopytują, a jeśli pestka była z GMO, to czy drzewo urośnie szybciej? Najlepsze są komentarze w stylu: po jabłku mam kłucie w brzuchu, chyba zaczyna kiełkować. To nie natura, to gluten i wyrzuty sumienia. A jednak ten mit trwa od pokoleń. Babcie kiedyś straszyły nim dzieci, a teraz dzieci szukają potwierdzenia w Google. I tak po 100 latach technologia wraca do roli elektronicznej babci, która mówi: nie połykaj pestek, głupolu. 8. Kolejne arcydzieło ludzkiej logiki. Czy można nabrać mięśni patrząc na siłownię? Tak, ktoś naprawdę wpisał to poważnie. Google nie odpowiedziało śmiechem, choć powinno. Wyjaśniło grzecznie, że patrzenie na hantle nie buduje bicepsa, a jedynie złudzenia. Ale ludzie nie odpuszczają. Pytają dalej, czy jeśli słucham muzyki z siłowni, to też liczy się jako trening? To już nie fitness, to poezja lenistwa. W komentarzach ktoś napisał: oglądam filmiki z ćwiczeniami codziennie i wciąż nie mam kaloryfera. No cóż, oglądanie obiadu też nie syci. Google powinno wysyłać motywacyjne przypomnienie. Mięśnie nie są aplikacją, nie pobierzesz ich wzrokiem. Ale i tak połowa świata wciąż próbuje schudnąć, patrząc na zdjęcie brokuła. 9. Jedno z najbardziej surrealistycznych pytań, jakie Google kiedykolwiek otrzymało, brzmi: czy jeśli połknę magnes, to przyciągnę metal?
I choć mogłoby to być pytanie pięciolatka z talentem do fizyki, niestety zadawali je też dorośli. Google odpowiada uprzejmie, że nie. Nie staniesz się mutantem z komiksu, a raczej pacjentem oddziału chirurgii. Ale ludzie wciąż próbują. Ktoś zapytał nawet, czy jeśli połknę dwa magnesy, to będę mieć wewnętrzny kompas? Odpowiedź: będziesz mieć wewnętrzny problem. Lekarze co roku wyciągają z brzuchów ludzi magnesy, spinacze i klucze, jakby wszyscy próbowali zamienić się w lodówkę. Google nie ocenia, tylko tłumaczy. Żadne pole magnetyczne nie sprawi, że znajdziesz północ. Co najwyżej znajdziesz rentgen. To jeden z tych momentów, gdy widać, że człowiek naprawdę myli ciekawość z autodestrukcją. Jeśli więc czujesz potrzebę eksperymentowania, weź magnes, ale zostaw go na lodówce, nie w sobie. 10. Kolejne arcydzieło ludzkiej naiwności. Czy jeśli zjem marchewki przez 7 dni, będę widzieć w nocy? Tak. To pytanie, które wciąż powraca jak bumerang z czasów wojen i bajek o witaminie A. Google tłumaczy z anielską cierpliwością, że marchew nie zamienia ludzi w noktowizory. To propaganda z czasów II wojny światowej, gdy Brytyjczycy wymyślili ten mit, żeby ukryć użycie radarów. Ale dziś tysiące osób wciąż próbuje zyskać supermoc, jedząc sałatkę. Niektórzy nawet pytają, czy jak zjem 5 kilogramów, to będę widział przez ściany? Odpowiedź brzmi: nie, ale będziesz świecić jak dynia. Google już chyba ma wewnętrzny algorytm do powtarzania. Nie, człowieku, warzywa nie dają mocy, tylko błonnik. A jednak ludzkość woli wierzyć, że w lodówce kryje się Marvel. 11. W kategorii pytań egzystencjalnych. Czy człowiek może przeżyć bez serca, jeśli bardzo się postara? Tak, ktoś to naprawdę wpisał. Google odpowiedziało naukowo. Technicznie przez chwilę tak, ale tylko z pomocą maszyn. Jednak dla niektórych to zabrzmiało jak wyzwanie. W komentarzach pojawiły się wpisy typu: a ja przeżyłem bez serca, odkąd ona mnie zostawiła. I nagle wyszukiwarka zmieniła się w cyfrowy dziennik złamanych serc. Ktoś nawet zapytał, czy można mieć dwa serca, jeśli kocha się za bardzo? Google, biedne, między medycyną a poezją odpowiada: nie, to się nazywa emocjonalne przepracowanie, nie biologia. Ale mimo wszystko te pytania pokazują, że ludzie naprawdę próbują łączyć anatomię z romantyzmem. I choć brzmi to głupio, jest w tym coś pięknego, nawet jeśli trochę idiotycznego. 12. Google kiedyś otrzymało pytanie, czy mogę się zarazić ziewaniem od kota? I choć brzmi to jak żart, tysiące osób pyta o to rocznie. Wyszukiwarka tłumaczy, ziewanie jest zaraźliwe, ale tylko emocjonalnie, nie wirusowo. Jednak internetowi naukowcy mają swoje teorie. Mój kot ziewa po mnie, więc jesteśmy połączeni duszami. Nie, jesteście połączeni tlenem. Ktoś inny napisał, moja dziewczyna ziewa po psie, czy to oznacza, że go kocha bardziej niż mnie?
Google już dawno powinno mieć dział terapia par w trzech krokach. Ale to pytanie pokazuje coś głębszego, że ludzie potrafią w każdym ziewnięciu widzieć metafizykę. I choć odpowiedź jest prosta, nie, nie zarazisz się, to pewnie i tak jutro ktoś zapyta. A jeśli kot ziewnie 3 razy, to co wtedy? 13. Jedno z moich ulubionych. Czy człowiek może się spocić tak bardzo, że odchudzi się na zawsze? O tak. To pytanie powraca po każdej sesji sauny i każdej nieudanej diecie. Google odpowiada: nie, pocisz się z wody, nie z tłuszczu. Ale wielu użytkowników traktuje pot jak magiczny detoks. Ktoś zapytał, ile potu to 1 kilogram tłuszczu? Google delikatnie sugeruje, że to nie tak działa, ale internauci wiedzą swoje. Jeden napisał: po bieganiu schudłem 2 kg w godzinę, więc będę biegał codziennie. Odpowiedź brzmi: gratulacje, straciłeś wodę, nie kalorie. Najgorsze, że część ludzkości naprawdę wierzy, iż można się wypocić na idealny rozmiar. W tym tempie wkrótce zobaczymy fitnessowy trend sauna w plecaku. Google zaś tylko patrzy i myśli, to planeta, na której ludzie chcą się zagotować dla zasięgów. 14. Jedno z najczęstszych pytań, które pokazuje, że człowiek jest gotów zapytać internet o wszystko, brzmi, czy można się zarazić własnym katarem? Tak. Ktoś naprawdę zastanawiał się, czy jego własny nos stanowi zagrożenie epidemiologiczne. Google tłumaczy, nie, nie możesz zarazić się sobą, choć brzmi to jak diagnoza społeczna. Ale pytania się mnożą. A jeśli kichnę w powietrze i przejdę przez to miejsce po chwili? Ktoś zapytał z absolutną powagą. Inny napisał, czuję się gorzej po kichnięciu, czy to znaczy, że wirus mnie lubi? To nie miłość, to biologia. Co ciekawe, tysiące ludzi każdego roku wpisuje podobne frazy, jakby Google było ich osobistym laryngologiem. W sumie trudno się dziwić, taniej niż prywatna wizyta. Ale jeśli kiedyś zobaczysz kogoś, kto ucieka przed własnym kichnięciem, nie oceniaj. To po prostu ktoś, kto zbyt dosłownie potraktował poradę trzymaj się z dala od chorych. 15. Ktoś wpisał, czy można nabrać mięśni na twarzy, dużo mówiąc? I to jest piękno internetu. Tu spotykają się filozofia, anatomia i desperacja. Google odpowiedziało naukowo. Mięśnie twarzy istnieją, ale nie zamienisz się w Herkulesa gadulstwa. Jednak użytkownicy mieli inne plany. A jeśli krzyczę codziennie na dzieci, to liczy się jako trening? Pytała jedna matka. Czy plotkowanie poprawia kondycję szczęki? Dopytywała inna. To pytania, które pokazują, że ludzkość szuka sposobu, by spalić kalorie bez wstawania z kanapy. Google z kamienną cierpliwością tłumaczy, że mówienie nie spala tłuszczu, tylko cierpliwość innych. Ale szczerze, gdyby gadulstwo budowało mięśnie, pół świata wyglądałoby jak kulturystyka radiowa. Może to i lepiej, że nie działa, bo wyobraźcie sobie parlament po tygodniu takiego treningu. 16.
Pytanie, które chyba przeszło do historii. Czy człowiek może spać tak długo, że się odmłodzi? Internet pełen jest ludzi, którzy traktują sen jak przycisk restart. Google odpowiada, sen jest zdrowy, ale nie cofnie ci wieku, chyba że śpisz od liceum. Jednak internauci mają swoją teorię. Śpię po 12 godzin, ale dalej wyglądam jak zmęczony ziemniak. Żali się jeden z nich. Inny pyta, czy jak prześpię cały weekend, to mózg się zresetuje? Niestety nie. Google tłumaczy, że sen pomaga regenerować ciało, ale nie usuwa kredytów, stresu ani złych decyzji z młodości. I choć brzmi to brutalnie, może lepiej, że ludzie nie odmładzają się snem, bo wtedy każda niedziela kończyłaby się wyścigiem o to, kto szybciej stanie się znów nastolatkiem. 17. Pewien internauta zapytał, czy da się spalić kalorie, myśląc o ćwiczeniach? I to właśnie dzięki takim pytaniom wiemy, że lenistwo to siła napędowa ewolucji. Google odpowiedziało spokojnie tak, mózg spala energię, ale nie tyle, byś zgubił brzuch. Jednak komentarze były cudowne. A jeśli intensywnie wyobrażam sobie bieganie, to ile schudnę? Zapytał jeden optymista. Odpowiedź: mniej więcej zero. Ale to nie zniechęca ludzi. W sieci powstały nawet mentalne siłownie, gdzie ludzie udają, że ćwiczą myślami. Ktoś napisał: codziennie myślę o przysiadach i już czuję mięśnie. Tak, to się nazywa placebo, nie progres. Google powinno dodać funkcję symulacja treningu, żeby internauci mogli chociaż mentalnie kliknąć. Spalono 200 kalorii. 18. Jedno z najbardziej absurdalnych pytań. Czy człowiek może wyrosnąć po 30, jeśli bardzo się postara? Google, cierpliwe jak nauczyciel biologii, tłumaczy: nie, twoje kości już dawno zamknęły sezon wzrostu, ale ludzie nie wierzą. A jeśli będę dużo skakać, to się wydłużę? Pyta ktoś. Inny dodaje: słyszałem, że jak się dużo śpi, to rośnie się szybciej. Tak, ale tylko jak masz 12 lat. Internet jednak pełen jest dorosłych, którzy chcą odblokować wzrost naturalnie. Niektórzy kupują buty z podeszwami grubszymi niż encyklopedia. Google grzecznie przypomina: możesz się rozwinąć. Duchowo, nie pionowo. I to chyba najlepsza rada, jaką dostała ludzkość. Bo jeśli ktoś po 30 wierzy, że urośnie, to przynajmniej nie traci optymizmu, tylko grawitację. 19. Pewien użytkownik wpisał: czy człowiek może być uczulony na własne myśli? I w tym momencie Google zapewne wzięło głęboki, cyfrowy oddech. Medycznie nie, psychicznie to już inna historia. Ale internauci brną dalej. Kiedy myślę o pracy, dostaję wysypki. To alergia? Zapytał ktoś. Google odpowiada, to stres, nie pyłek. Jednak ludzie wolą magiczne wyjaśnienia. Czy można wyleczyć się z negatywnego myślenia tabletkami na alergię? Pyta kolejny desperat. To nie farmacja, to filozofia. W sumie trudno się dziwić. Żyjemy w epoce, gdzie każdy objaw to potencjalny trend w sieci. Wystarczy, że kichniesz po wiadomościach i już masz nową teorię spiskową. Google więc cierpliwie tłumaczy: nie, nie jesteś uczulony na siebie. Jesteś po prostu człowiekiem, a to już wystarczająco męczące.
20. Ktoś zadał pytanie, które brzmiało jak fragment horroru. Czy można zobaczyć własne sny, jeśli zamknie się oczy mocniej? I nie, to nie był poeta. To był ktoś, kto naprawdę próbował wcisnąć Enter do swojej wyobraźni. Google odpowiedziało grzecznie: nie, mózg nie ma projektora, ale tysiące osób próbowały zobaczyć sen na żywo. Jeden użytkownik napisał: widziałem kolorowe kształty po zamknięciu oczu, to już film? Nie, to twoje neurony robią pokaz fajerwerków. Ktoś inny próbował zobaczyć sen przez lusterko. Efekt? Panika i artykuł na forum o duchach. Internet potrafi zamienić biologiczny fakt w legendę. Google tłumaczy, że to normalne zjawisko zwane fosfenami, ale kogo to obchodzi? Ludzie chcą Hollywood w głowie, nie neurologię. 21. Jedno z pytań, które brzmi jak żart, ale nim nie jest. Czy jeśli połknę gąbkę, będę chłonąć wodę? Tak. Ktoś naprawdę spróbował połączyć logikę kuchenną z anatomią. Google w tonie nauczyciela przedszkola tłumaczy: nie, gąbka nie zamieni cię w mop, ale mimo to użytkownicy dopytują. A jeśli wypiję dużo wody, to gąbka się aktywuje? Nie, jedyne co się aktywuje, to chirurg. Internet jest pełen historii o eksperymentach z domowymi przedmiotami, które kończą się w szpitalu i w rubryce dziwne przypadki medyczne. Google widziało już wszystko. Łyżki, spinacze, klucze i teraz gąbki. A wszystko w imię ciekawości. Może więc powinniśmy dodać nowy przedmiot w szkole. Logika przed eksperymentem. Bo póki co ludzkość wciąż uczy się metodą prób i błędów. Najczęściej błędów. 22. To pytanie zasługuje na złoty medal. Czy człowiek może oddychać pod wodą, jeśli bardzo wierzy? Ktoś naprawdę myślał, że siłą woli można pokonać fizykę. Google zapewne już z ironicznym westchnieniem odpowiedziało: nie, woda nie współpracuje z płucami, ale internauci mają swoje dowody. Udało mi się przez sekundę, pisze jeden. Tak, sekundę. I to z pełnymi płucami powietrza. Inny dodaje: a może Bóg mnie testuje? Nie, raczej biologia. Mimo to te pytania pojawiają się regularnie, bo człowiek naprawdę wierzy, że może negocjować z naturą. Google mogłoby mieć gotową automatyczną odpowiedź: nie jesteś rybą, wyjdź z wanny. Ale pewnie i tak ktoś wpisze jutro. Czy można oddychać przez uszy, jeśli się postaram? Nie można. Sprawdzone. 23. Na koniec prawdziwy diament absurdu. Czy jeśli będę myśleć pozytywnie, to urosną mi włosy? I choć brzmi to śmiesznie, tysiące osób naprawdę szukało tej magii. Google w swej cyfrowej mądrości tłumaczy: nie, emocje nie mają cebulek. Ale komentarze to festiwal nadziei. Kiedy jestem smutna, wypadają mi włosy, więc to logiczne, pisze jedna użytkowniczka. A jak się cieszę, to czuję, że rosną. To nie włosy, to placebo. Ale może właśnie za to kochamy internet. Za to, że nawet w najbardziej absurdalnych pytaniach widać iskierkę wiary w cuda. Google patrzy, nie ocenia. Choć pewnie gdzieś w kodzie ma ukryte zdanie: ludzkość jest moim największym eksperymentem.
Które pytanie zasłużyło na tytuł największej głupoty wszechczasów? Napisz w komentarzu.
Suba naciśnij, losu nie kurz, bo ci zgaśnie.
Internet już.